Myślę, że każdy zna statek Titanic, ale dla niewiedzących, Titanic to statek wybudowany 31 marca 1909 roku. Statek ten był uznawany za niezatapialny, ale jednak 15 kwietnia 1912 roku statek uderzył w górę lodową, przez co już po 2 godzinach był na dnie oceanu. Z 3000 osób ocalało zaledwie 700, a w środku ocalałych był Jamie Sky. Czekaj, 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 co? Jamie Sky? Który został znaleziony na bezludnej wyspie, na której Jamie Sky, Słodziak i orangutan zostali zamknięci na bezludnych wyspach, gdzie każda wyróżniała się na swój sposób. Zapomniałem wspomnieć, że na środkowej wyspie znajdował się mój podwła, to znaczy zaufany sprzedawca, który oferował graczom OP item.
Co wy robicie?
No zaczynamy.
Rzeczy. O, ile...
No dobra.
Start.
Już rozpoczynamy? No. Że zaczynamy to?
Co wy robicie?
Rzeczy. O, ile ja mam monet. Dobra, ja lecę. Let's go diamenty. O, ile diaksów. O, diamenty. O, ile diaksów. Ziomal.
Dobra, ja zbieram jakieś itemy fajne. Przez pierwsze 5 minut nie można się klepać.
A można wejść na główną wyspę? Można.
Oczywiście, że można.
Ale plusik, ale książeczka, ale książeczka.
No, książeczka jest super.
Dobra, no to... O,
Książeczka.
A ma... Dobra, dobra. Pyk, pyk. Ej, nie chciałem się blok przez chwilę zniszczyć. Ej, dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Czekaj, przypaliło się. Nic to wam nie da, że wy sobie tam jesteście. Pyk, robimy to, crafting.
Mordę! Ale dobre, ale dobre to. Ale plusik, ale książeczka, ale książeczka.
dobra, no to...
No, książeczka jest super.
O, siema, Kerki.
Książeczka.
A ma... Dobra, dobra.
Też mam totem.
No lol! Nie, ty masz wyspę, która pewnie miała z 20
Nie, dużo monet.
Ale przecież macie monety, jak macie monety, to idziecie na środek sobie kupić totem albo zbroję.
tego. Lol, a według mnie jest nie fair to, że jedna wyspa miała najwięcej.
Przez pierwsze 5 minut nie można się klepać.
Czego to...
A można wejść na główną wyspę? Można.
Oczywiście, że można. Ja ogólnie lecę do góry. Robię skybase.
No dobra.
Dobra, ja ogólnie lecę do góry. Robię skybase.
No dobra.
Nie, no gość mi skopał całą wyspę.
Kto ci skopał? Nikt ci nikt nie skopał. Ej, czekaj,
Orangutan, co?
Nie, dobra, to nie moja.
jakiś mnie...
Jest, dobra. Fajnie.
Mam jakiś pomysł?
No ja każdy ma jakiś pomysł. Każdy tam chce wejść, spróbować wejść. Każdy próbuje swoich sił.
Nie.
Jest! Jest!
O chłopie, o chłopie, o chłopie. A co ty zrobiłeś z orangutanem?
<laughs> Ja tylko walnąłem w niego. Z łuku. Znaczy z kuszy w sumie.
Nie.
Tego seta nie mam. Jest!
Dawaj, zrzucaj go! Zrzucaj go! Zrzucaj go! To spadł, spadliście?
Słodziak, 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 my mamy sojusz. Orangutana.
Czekaj, aj dobra, ja idę do swojej łódki.
To jest.
Zniszczyłem łódkę, zniszczyłem łódkę.
Dobra, to płyń. Ja biorę delfinka.
Bloczek muszę zaoszczędzić.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Pod wodą, pod wodą, pod wodą.
On się utopi! On się utopi! Jak coś, to ja też mam łódkę.
Dobra, spoko, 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 spoko.
Stawiaj łódkę i do niego płyń po prostu. Ej, on refa je. On refa musiał zjeść.
Ora, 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 ora.
Dobra.
Sky, możemy się jakoś dogadać.
Dogadać, sojusz wasz z potężnym graczem.
Nie mogę, Mati. A bo ty się klepiesz ze Skyem?
Pomóż, pomóż. Zjadam refa, zjadam refa.
Refa, ej, jestem po tobą, płyń, płyń. Nie.
Zjadam refa.
Refa, ej, jestem po tobą, płyń.
Jest!
Nie. Ej, co jest? Zbagowało. Ej, dobra, mam z ciebie kuszę.
Nie. Jest.
Ha, Essa Heingrant ten. Monetę wyrzuciłem. O!
Oj, chłopie.
Nie strzel byka.
No way.
O chłopie, jak było blisko. Żeś ty tego nie widział. Ja tyle brakowało, żebym nadepnął na lianę.
W ogóle widzowie, patrzcie, co mam.
Cześć to?
Nie.
To jest to.
Dobra, wywalone i tak go zabiję. Ja mam coś, czego nikt nie ma.
Ale według mnie nie fair, że wyszła.
Dawaj, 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 klep go. Chodź, chodź.
Orangutan, ty masz klatę jakby, a słodziak nawet, a słodziak ma diamentowy miecz bez enchantów, ty masz enchant.
O cholera, o chłopie. Nie no, ja mam dead.
No.
O chłopie, o chłopie, o chłopie, o chłopie, o chłopie, o chłopie.
O kurde, słodziak, słodziak dead, słodziak dead.
Jaki dead?
Dobra, orangutan, orangutan jest atakowany, bije się z ziemię Skaja.
Koksi.
I dead.
Nie, ja po prostu zlogałem. Zlogałem.
O kurde, bitka, ostateczna bitwa, ostateczna bitwa, słodziak.
Ej, co to jest?
O kurde, orangutan wrócił, orangutan wrócił. Co jest grane?
Przecież ja mam pół HP.
Wiesz, nie.
Buty padły! Buty padły! Buty padły!
O kurde, o kurde, o kurde. Co jest?
Ej, odpalcie streama, żebym mógł zobaczyć waszą bitwę.
Dobra.
Kto tam? Kto tam? Kto tam? Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj.
Dead.
O chłopie, że zwaliłem. O chłopie, nie.
Uciekł, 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 co jest?
Ten prąd wody.
Uciekł.
Zesrałem.
Orangutan nagle wrócił. Co jest?
Ej, czekaj, coś się zesrało. Ciągle coś się dzieje z łódkami. Co ty robisz? Co ty chcesz? Co ty chcesz?
Dla kontentu chyba z...
Nie, kto mnie zabudował? Ej, daj mi spektatora rób.
Ja...
Ale co to byłby za odcinek bez replay moda?
Jak on bije przez tarczę? A, jeszcze w ogóle łódki nie mam, a miałam feku. Super.
Great.
A nie, to jest chore, to jest chore.
Słodziaka, ty masz te perły jeszcze?
No nie, jakoś miałam dwie i nagle mi zniknęła jedna. Jakby wszystkie łódki mi seku znikały. Dobra, wygrałem już. Proszę.
Aj.
Mi seku znikały. Dobra, wygrałem już. Proszę.
Jest! No i Kerki, następny winu.
Aj.
No.
O.